Planuję zawieźć telewizor 58 cali z Kwidzyna do Koszalina. Z pomiarów wyszło, że przy trzech osobach podróżujących autem do środka on nie wejdzie, dlatego spróbuję go przewieźć na dachu. W końcu w Lacetti są relingi. Telewizor na dachu trzeba by zabezpieczyć przed przesuwaniem się przód-tył. A do tyłu, żeby go pęd powietrza nie zwiał, a do przodu, żeby nie poleciał przy hamowaniu. Dobra, tak wygląda telewizor na dachu. Tu widać, że już worek nie wytrzymał. Jedziemy. Jak widać, telewizor dojechał. Gdybym tu kocyka nie przywiązał, to by go wywiało spod spodu. A może i nie. Dobra.